Płynna tapeta na suficie. Płynna tapeta to bardzo dobry materiał wykończeniowy, który różni się od analogów. Instalacja taśmy maskującej do rozciągnięcia sufitu. Płaski sufit jest marzeniem każdego właściciela. Zrób tę poziomą powierzchnię. Jak zbudować garaż z paneli kanapkowych? Ułożenie garażu z paneli kanapkowych ma masę korzyści, wśród których głosy plus głos. Głos przeciwko. System drenażu zainstalowany na dachu jest niezbędny do usunięcia z niego wody. Jeśli rynny nie instalują na dachu, wówczas żywotność całego budynku zmniejszy się. Stanie się to z powodu ciągłego zwilżania ścian i podkładu. Po pewnym czasie będziesz musiał nie tylko pomalować fasadę, ale także naprawić dom, ale w szczególności ślepy obszar. Rozważymy, jak prawidłowo zainstalować system spustowy na dachu. Śliwki do dachu, cechy, cechy, odmiany. Wybierając śliwki na dach, należy wziąć pod uwagę takie czynniki, które miejsce instalacji. Należy wziąć pod uwagę materiał, z którego budowany jest dach, ilość opadów w tym obszarze i poszczególnych cech konstrukcyjnych. W zależności od materiału, z którego wytwarza się odpływ, są one plastikowe i stalowe. Należy pamiętać, że plastikowe śliwki dla dachu nie są instalowane zimą. Temperatura powietrza, optymalna dla ich instalacji, wynosi co najmniej pięć stopni ciepła. Systemy drenażowe stalowe są instalowane w dowolnym momencie, są bardziej trwałe i stabilne przed uszkodzeniem mechanicznym. System drenażu to pewna liczba rynny zainstalowanych na dachach. Aby naprawić rynny na dachu, stosowane są specjalne sprzężenia, kolana i inne elementy łączące. Aby prawidłowo ustalić system drenażu, konieczne jest zbadanie zasady jego funkcjonowania. Główną zasadą uzyskania systemu drenażu o wysokiej jakości jest wybór prawidłowego krzyżowego sekcji rynny i śliwek. Golop, zaprojektowany do zbierania wody deszczowej, która dostaje się do niej ze stoków dachu. Na specjalnych lojkach woda płynie z domu. Rozmiar rynny i rur określa jakość zbierania wody i jej wycofanie się z budynku. Aby określić rozmiary rynny drenażowej, konieczne jest określenie stoków osobno na dachu. Na przykład, jeśli obszar nachylenia wynosi około czterdzieści pięć metrów kwadratowych, wówczas minimalna wartość odcinka rynny wyniesie dziesięć centymetrów. Jeśli obszar rampy wynosi około stu metrów kwadratowych, to krzyżowy sekcja będzie wynosić piętnaście centymetrów, a średnica rur, wzdłuż których przepływa woda, piętnaście centymetrów.
W stosunku z miejscem instalacji rur spustowych są one wewnętrzne i zewnętrzne. Zewnętrzne znajdują się na ścianach budynku, a wewnętrzne są wbudowane w ściany domu. W zależności od metody łączenia niektórych fragmentów odpływu mają one uszczelki na zasadzie kleju i gumy. Zewnętrzna wersja odpływu jest odpowiednia dla każdego rodzaju dachu. Instalacja wewnętrznego systemu drenażu przeprowadzana jest w przypadku rozmieszczenia dachu płaskiego kształtu. Technologia instalacji systemu odpływu na dachu. Aby woda, spływając w dół rynny do odpływu, rynny powinien być wyposażony w pewien kąt nachylenia. Oznacza to, że początek rynny powinien znajdować się powyżej jego ostatnie miejsce podłączone do rury. W przypadku normalnego funkcjonowania układu drenażowego konieczne jest zapewnienie rynny kąta nachylenia trzech milimetrów na każdym pasku barku układu drenażowego. Należy pamiętać, że szybkość wody zależy od wzrostu kąta nachylenia rynny. Instalacja zbyt dużych rynny doprowadzi do płynącej z nich wody podczas dużego deszczu. Aby naprawić rynny na dachu, stosuje się haczyki lub uchwyty, które zapewniają kąt nachylenia kanału odpadowego w jednym czy innym kierunku. Aby naprawić haczyki na przedniej płycie budynku, użyj śrub za pomocą powłoki ocynkowanej. W stosunku z miejscem utrwalania śliwek używają różnych elementów mocujących. Posiadacze są pierwotnie przymocowane, znajdujące się na górze i na dole odpływu. Następnie powinieneś pociągnąć między nimi sznur, sprawdzić jego równość i zainstalować resztę elementów złącznych. Dolna hak znajduje się z dachem o dziesięć centymetrów. Rozpoczynając posiadaczy, uwzględnij nachylenie systemu drenażowego, którego przód wynosi cztery do sześciu milimetrów poniżej niż z tyłu. Maksymalny odstęp haczyków wynosi pięćdziesiąt pięć centymetrów. Instalacja drenów odbywa się z dolnej części z lejków drenażowych. Aby to zrobić, zainstaluj rowek w wewnętrznej stronie zatrzasku, który kliknięcia naprawi określony fragment. Aby upewnić się, że rynny i lejki należy zastosować specjalny klej, w przypadku plastikowych rowków lub przylegającej przyczepności. Podczas instalowania systemu drenażu stalowego. Podczas instalowania systemu drenażowego w niektórych przypadkach konieczna jest zmiana rozmiaru rynny. Aby wyciąć rynny wykonane z plastiku, użyj szlifierki lub piłowania do piłowania, a dla konstrukcji stalowych zaleca się stosowanie wyłącznie nożyczek do metalu. Jeśli wycinasz stalową rynnę za pomocą szlifierki, istnieje ryzyko uszkodzenia powłoki antykorozyjnej w wyniku dużego ogrzewania metalu. Po pewnym czasie taki rynny zacznie być pokryty rdzą. Należy pamiętać, że jeśli długość nachylenia wynosi większą niż dziesięć metrów, Konieczne jest podłączenie rynny z kilkoma rurami układu drenażowego. Środek między rurami jest najwyższą dokładną instalacją rynny. W ten sposób woda będzie równomiernie rozłożona na powierzchni. Instalacja systemu odpływowego. Instalacja rur drenażowych. Przed zainstalowaniem odpływu należy wyposażyć funny do wlotu wody. Łączą rury i rynny w systemie drenażu. Aby naprawić lejniki, używane są specjalne elementy w postaci wsporników. Są one przymocowane na deski dachowej lub nachyleniu. Instalacja rur spustowych odbywa się na narożnych obszarach budynku lub w pobliżu. Rury te mają okrągłą lub kwadratową sekcję. Wybór jednej lub innej formy rury zależy zarówno od cech fasady, jak i ilości opadów, które wypadają w tym regionie klimatycznym. Należy pamiętać, że rura w kształcie kwadratowej ma duże pasma. Jeśli długość domu wynosi ponad sto pięćdziesiąt metrów, zaleca się instalowanie kwadratowych rur o kwadratowym kształcie. Należy pamiętać, że kształt śliwek i drenów powinien być taki sam. Odstęp między ścianą a odpływem wynosi od dwudziestu pięciu do sześćdziesięciu centymetrów. W celu ustalenia na powierzchni budynku rury spustowej stosuje się specjalne elementy, takie jak zaciski i uchwyty. Zacisk powinien mieć taki sam kształt co sama rura. Aby zapobiec układowi odwadniającym z korozją, stal ocynkowana służy do tworzenia zacisków i uchwytów. Po zainstalowaniu lejków trąbka jest zamontowana. Jednocześnie górna część kolana powinna swobodnie wchodzić do dolnej części rury. W dolnej części rury instalowane jest również kolano, pod względem kąta nachylenia pięćdziesiąt pięć do siedemdziesięciu stopni. Aby zgiąć dreny, stosuje się specjalne kolana. Należy pamiętać, że instalowanie rur na ziemi jest niedopuszczalne, ponieważ są one łatwo zgniłe. Odstęp między rurami a glebą wynosi co najmniej trzydzieści pięć centymetrów. Instalacja systemu drenażu dachu. Zewnętrzny system odwadniający. Wśród głównych elementów zewnętrznego systemu drenażowego dachu zauważamy dwukropek gutter zainstalowany pod pewnym stronniczością, lejki zabierające wodę z rynnie, rury, na których woda jest rozładowywana z budynku. Należy pamiętać, że instalacja lejków wynosi około trzydzieści centymetrów. Jednocześnie rowek nie więcej niż osiem metrów jest dozwolony na lejek. Rowek drenażowy jest podzielony na takie typy: rowek typu odznaki, zainstalowany zgodnie z gzymsem dachu, jednego z najpopularniejszych. Rynny, growe typu Paopeanta, jest instalowany między ścianami. Użycie tego projektu jest bardzo niepopularne, ze względu na jego niepraktyczność. Growe typu rowka zabiera wodę do parapet. W odniesieniu do kształtu rynny są kwadrat, półkolisty, prostokątny. Aby wyposażyć standardowy system drenażowy, stosuje się standardową rynnę kształtów półkolistych. W razie potrzeby, Chroniąc drenaż przed brudem i innymi śmieciami, na jego powierzchni zainstalowane są rynny z powłoką ulgową. Jeśli w regionie obserwuje się zwiększony poziom opadów, zaleca się ustawienie rynny z kwadratową sekcją. Najlepiej wyposażyć przepływ wody z dachu po południowej stronie domu. Należy pamiętać, że rury i rynny powinny się pokryć ze sobą w przekroju. Do ustalania rur stosuje się zaciski i specjalne szpilki wykonane ze stali nierdzewnej. W zależności od materiału, z którego powstaje układ spustowy, rozróżniają niemiecki system wykonany z cyny ocynkowanej, aluminium, miedź, plastikowy, powłoka titan toj. Wybór jednej lub drugiej opcji zależy od indywidualnych cech struktury i stanu materialnego jej właścicieli. Zalecenia dotyczące instalacji systemu drenażu dachu. Podczas instalowania rur spustowych dla dachu należy zwrócić uwagę na następujące niuanse. Instalacja rury w stosunku do ściany domu odbywa się w minimalnej odległości, maksymalnie pięćdziesiąt milimetrów. W przeciwnym razie wilgoć spadnie na ścianę, stale nawilżając ją. Rozkłady są instalowane z obowiązkowym nachyleniem, które jest wyposażone w lejkową stronę. Dlatego możliwe jest zapobieganie nadmiernej akumulacji płynu. Aby uszczelnić wszystkie połączenia i miejsca instalacji systemu, stosuje się spawanie zimne lub uszczelki wykonane z gumy. Oferujemy rozważenie pozytywnych i ujemnych stron każdej metody zagęszczania. jeden. Gumowe uszczelki są odporne na wpływy mechaniczne i zapobiegają przepływowi układu drenażowego. Jednak guma jest instruowana przed wysoką i niską temperaturą, rozciągają się z ciepła i pęka z mrozu. dwa. Elementy drenażowe połączone klejem są bardzo dobrze zamknięte, jednak ich demontaż staje się niemożliwy. trzy. Za pomocą spawania zimnego można zapewnić najbardziej niezawodny sposób uszczelnienia. Dzięki mechanicznej ekspozycji na układ drenażowy pęka. Wybór jednej lub drugiej opcji mocowania zależy od materiału, z którego system jest zbudowany na miejscu go układania. Cechy instalacji odpływu z dachu. Prace nad instalacją systemu drenażu zaczynają się od wdrożenia obliczeń projektowych. Początkowo, ile materiałów jest wymaganych w procesie pracy? Najpierw musisz określić długość rynny, aby ją obliczyć, znaleźć obwód budynku. Następnie ustalono lokalizację każdego lejka, wskazane jest wyznaczenie ich kredą lub biurokołem. Po nabyciu wszystkich materiałów, przede wszystkim haczyki trzymające rynny są przymocowane na dachu. Podczas korzystania z tworzyw sztucznych haczyki są instalowane w odległości pół metra od siebie. W procesie stosowania stalowych rowków interwał jest zmniejszony do trzydziestu pięciu centymetrów.
Następnie lejny należy naprawić, po czym rynny są ułożone wewnątrz uchwytów. Na następnym etapie pracy złącza są instalowane dla systemu drenażu. Jednocześnie są one zainstalowane między połączeniami jednego a drugim rynnym. Następnie instalowane są rury i rynny. Należy pamiętać, że podczas wykonywania dokowania dwóch rynien należy zająć się obecnością klirensu temperatury, który zapobiega ich deformacji z powodu ich rozszerzenia lub redukcji. Instalacja odpływu wody z dachu jest przeprowadzana z uwzględnieniem określonych wymagań i norm. Aby naprawić lejniki, używane są specjalne wsporniki. Należy pamiętać, że system powinien znajdować się pod pewnym uprzedzeniem, w przeciwnym razie woda będzie się gromadzić w rynny. Pociągając liny wzdłuż rynny, możesz śledzić lokalizację nawiasów do naprawy lejków. Po zainstalowaniu uchwytów rynny jest zamontowany bezpośrednio. Jeśli na fasadzie znajdują się wystające obszary, należy zainstalować specjalne fragmenty narożne. Aby zamknąć końce rynny, używane są specjalne wtyczki. Następnie instalowane są rury spustowe, które są usuwane z ściany do minimalnej odległości. Możesz sprawdzić wydajność systemu, dostarczając wodę przez wąż do dachu. Jeśli woda przepływa przez system i nie pozostaje w rynny, system działa poprawnie. Skręcać na stronie w kontakcie z napisz komentarz, jeśli jesteś człowiekiem, nie zmieniaj następującego pola, wpisz swoje imię, twoje imię. Włącz JavaScript, aby użyć tego formularza. Twoje imię, anonimowy, szybka rejestracja na stronie, komentarz, napisz komentarz, jeśli jesteś człowiekiem, nie zmieniaj następującego pola, wpisz swoje imię, twoje imię. Włącz JavaScript, aby użyć tego formularza. Twoje imię, anonimowy, szybka rejestracja na stronie, komentarz, informacje kontaktowe, reklama na stronie internetowej. Zostań autorem i zarabiaj. Portal budowy Strord dwa tysiące jedenaście do dwa tysiące osiemnaście. Artykuły o naprawie, budownictwie, materiałach budowlanych. Kopiowanie informacji ze strony jest możliwe tylko z zgoda biura redakcyjnego lub wskazując bezpośredni link do źródła. Uzasadnienie prawne.